Siemano, dzisiaj gramy sobie z Antkiem w... Co gramy, Antiś?
Squid Game!
Tak! Zaczynamy! O, gdzieś nas szczytuje chyba. Coś się dzieje, coś się dzieje. O kurde, o. Jesteśmy gdzieś tu na jakiejś mapce, nie, Antiś?
Ja nie wiem czego o co chodzi tutaj, żeby nawet zatrzymali.
Jakaś poczekalnia to jest chyba, poczekalnia. Ale dużo osób widzę, że jest. Ale ja biegam dziwnie, śmiesznie.
Ja nie oglądałem Squid Game, bo moi rodzice mi nie pozwalają.
No to Elka. O, mamy tu jakieś intro nowe. Frontman.
Kipuj. A, good boy.
Dobra, czekamy teraz.
No, tak szczerze to ja oglądałem.
O, dobra, jedziemy windą właśnie. Jedziemy windą chyba na... Chyba na zielone. O, chyba jesteśmy. O, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy.
Wbija, już się wbija jak do siebie.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Ej!
Ja jestem...
Idę do ciebie.
Byliśmy chyba w tej... Gdzie ty jesteś?
Bo to ja idę na środek.
Dobra, to ja też idę.
Dobra, zobacz, co tu się dzieje w ogóle. Otwierają tutaj tą wyspę, tą mapę. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja na środku.
O, siema, siema.
Dobra.
Dobra, tu mamy jakiś ten.
A sobie pomagamy. Zabierz sobie piasek, piasek sobie zabierz.
A, piasek, piasek, dobra, biorę piasek. Żeby rzucać. Dobra, mamy zielone, idziemy. O.
Dead? Titan?
O kurde. Poczekaj na mnie. Ej. Jakby zrobić tak? Kurde. O nie, to się chyba wkurzy na mnie. Chciałem go rzucić piaskiem, ale się nie udało. Ty idziesz za mną, dobrze. Oj! Co to było?
Oj, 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 oj.
Ej!
Ej!
Ale chyba się bawi z nami. Oj.
Eleczka dla ciebie, Luisie.
Idziemy, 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 chyba zdążę, chyba zdążę. A jednak nie. Dobra, jestem, przeszedłem już to. O, ty też przeszedłeś, no i jest, no i żyj.
S, S.
No i mamy pierwszą rundę zaliczoną. Podest w ogóle, co to jest? Dobra, chyba wszyscy już przeszedli, przeszli. My jesteśmy, tutaj dużo osób chyba zginęło. Dużo osób jest pokrwawionych i poranionych, więc... O, jesteśmy już. Ej, czemu mogę bić? O, co dzieje w ogóle?
Chyba popychanie, nie bicie. A idź to tam.
No.
Ej, dedam, dedam, zaraz, dedam, dedam.
A chyba się jeszcze nie da. Dobra, chodzimy gdzieś do jakiś... Ej, bo mnie ktoś popchnął! Ej! Oła!
Strzelają.
Strzelił mnie. Kasti.
Co jest?
Chciałem go popchnąć, ale się nie udało niestety. Dobra. Chodzimy tutaj. Oj, widzę, że jesteś za mną.
E, dobra. Ej, co on robi? Jakiś białostotka dziewięć dziewięć dziewięć. Czemu on jest dziewięć dziewięć dziewięć?
Nie wiem, pewnie jakiś V I P to jest. Sklepie to jakiś nawet V I P chyba.
Cheater, cheater.
Nie wiem, gdzieś tu było. O, idziemy, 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 idziemy. Idę po lewej. Żeby jak najszybciej tutaj zrobić to zdjęcie. Dobra.
Ej, dobra, jestem, ja jestem jako pierwszy.
Ja też. O, wow, ale mnie popchnął jakiś. Dobra, idziemy sobie teraz tutaj na tą tutaj wyżej.
No.
Chyba zrobiłem cięcie jakby coś.
Ej, ej, jak spadniesz na dół, to co?
Nie robiłem. Co?
Nie da się. Nie, nie, można spaść, nie.
Dobra, plan jest prosty, nie? Teraz chyba jest dalgona, czyli te ciasteczka, nie? Yy, najgorzej jak będzie parasolka chyba, nie?
No.
Czy nie?
Nie, może być ten trój, trójkąt bermudzki. Bermudzki. Chyba, ale wiesz co.
Aha. Najlepiej jakby był, nie wiem, albo te kółko, albo ten trójkąt, nie? Wtedy byłoby... O, uwaga, zobaczymy, co dostaniemy.
Trójkąt tu proszę ten. Trójkąt bermudzki.
Ja nie chciałbym czegoś trudnego. Gwiazdka.
Łe, ja mam trójkąt.
Gwiazdka, ciężko będzie gwiazdkę. Ale raczej, raczej na spokojnie, raczej na spokojnie.
Ej, zobaczę, że nikt nie ma. Chyba nikt nie ma trójkąta bermudzkiego.
Dobra. Lecimy z tym. O nie, ej, bo pękło mi. Oj, to znowu mi pękło. Jest lipa.
Dobra, zrobiłem. No to nie rób szybko.
A to powolutku, ale to powolutku, powolutku, powolutku. Oj. Jest, dobra, udało się. Ale już się troszkę serce mi, że mocno przybiło. Jak drugi raz mi pękło. Ale jesteśmy wszyscy.
Ej, bo ja zablokowałem się, dedam.
O jest! Czekamy, kiedy wszyscy skończą i lecimy do następnej konkurencji. Dobra, jesteśmy po ciasteczkach, teraz czekamy na kolejną. O, tu są ustawieni już strażnicy z jakimiś przekąskami, jakieś jedzenie będzie chyba. Czekamy i jemy, nie? O, co się dzieje? Jedzenie jest! Ej! Halo, o. Mam tutaj butelkę z sodą. Chyba nie wiem, co to jest jakiś...
Ja mam widelec. Chodź na, chodź na prawo, kibel.
Prawo. Ej, czemu ja to jem? Ja nie chcę tego jeść. O dobra, udało się. Nie, bo to może się później przydać. Jak będę miał mało H P albo coś. O, to tu widzę, jakiś typek. No ja, ja ci powiem tak, ja się chowam do kibla. Zamknąć. Chyba się nie da tego zamykać.
Halo. O! To się zamknąć. Ej. Weź mnie zamknij, ja się tu boję, ja się, ja się... O nie, co się dzieje? Oj, oj. Butelkę mam. Mogę ci uderzyć? Ej, sorry! Naprawdę nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem.
Ej!
Chciałem tylko przetestować dla widzów, naprawdę, to, to nie było specjalnie. Spokojnie, nie bij! Ej! Oj, ej, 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 ej!
Stop, nie dam!
Ej, szybko, chodź, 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 chodź. Ja cię będę tutaj ten, chronił będę cię.
Ja muszę dziabnąć Ka Kaimbor.
Dobra, ulecz się, bo tu widzę, że ty masz naprawdę bardzo mało H P.
Dobra, ja dużo mam już.
To idzie, idziemy się bić, czy zostajemy tutaj?
Nie, ja bym tak s- czasami bym...
Tak możesz kogoś dziabnąć, nie? Tak z ukrycia. Oj, już miał mało H P.
Dziabnę tego.
I dawaj go. Dawaj go, trzeba go. Albo tego ja tego spróbuję też dziabnąć.
Co? No.
Ale to mam idealny widok na tych ludzi, co się biją tutaj wszyscy.
Ej, uciekaj, oram! Niko, widzę cię.
Gdzie? Ja też się widzę tutaj. Ty masz mało H P. Mogę cię ten uderzyć? <laughs>
Dobra, ja już idę do domu.
Ej, bo mnie chce... Ej, oni chcą mnie dziabnąć!
Dobra.
Dobra. Koniec tej rundy. Wygraliśmy.
E?
Zostało dwadzieścia trzy osoby tylko zostały, więc jest mało, bardzo mało osób. Czekamy na kolejną konkurencję.
Po lewo, lewo, lewo byłoby.
Dobra, mamy do wyboru jakiś ten hide and seek albo most. Ja wybieram most oczywiście. Ale hide and seek będzie, więc no... Może nie być tak ciekawie, bo... Ciężko będzie. I gorzej jak będę jeszcze tym chowającym się, to już w ogóle pewnie zdedam jako pierwszy. Ale liczy się zabawa, liczy się zabawa. Oj, tutaj trzeba podejść do nich, bo są bardzo niemili dla każdego. Pa, chce mnie strzelić, a nie może. <laughs> Ten mnie zasłania. Ej!
Ej! Niko, raj!
Ej! Ej! Ale jakiś typek się mnie wepchnąć chamsko. Nieładnie, nieładnie, bym prawie dednął. Dobra, patrzymy. O, idziemy do windy. Dobra, hide and seek, jesteśmy już tutaj. O, widzę, że tu Antiś już jest. Troszeczkę, troszeczkę się boję, troszeczkę się boję. Tylko to mam, nie wiem, mam coś, coś zjem. A to się nie można jeść. A mogę to wyrzucać. <laughs> Oj, animacja jakaś.
Musisz odcinka być.
Goblin Machine.
Uwaga, jaki kolor będę miał?
O kurde, czerwony!
Niebieski! Ja mam niebieski, no to jest, jest pograne, pograne, pograne. To już jest koniec, koniec, to już jest mój koniec. Dobra, ja uciekam, nie wiem. Ja uciekam jak najszybciej gdzieś. Um.
Schowaj się dobrze, Niko.
Eee, ej, czemu nie mam klucza? Nie wiem. Gdzie jest ten klucz? Dobra, gdzieś... No chłopie, to nie ma żadnych ten, kryjówek jakiś. Ty już szukasz, czy nie?
<laughs>
Ty szukasz? Nie wiem, gdzie się schować. Ja zrobiłem chyba najgorszą kryjówkę, jaka może istnieć. Ja już słyszę te noże. Boję się, naprawdę boję się. O nie, blisko są, blisko są gdzieś. Nie no, ja muszę zmienić kryjówkę. O tu, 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 tu jest dobre, tu jest w miarę dobre. O nie, o nie, widziałem chyba tam kogoś. Nie. Nie! Nie! Pomocy! O nie! Uciekam gdzieś. Oj, może mnie nie zauważy. Serce mi bije. Nie! Uciekam od tego typa. Goni mnie, goni mnie. A popchnąłem go, popchnąłem go, popchnąłem go. Uciekam, uciekam, uciekam! Oj! Co jest? Ile tu typów jest? Chyba, że jest po mnie. Chyba, że... Czemu on tam poszedł? O, jest zjedzony już. Ej, no co tu się dzieje? Czego wszyscy na mnie? Ej, czemu chcieli? Nie! Oby jeszcze żyje! Nie! Koniec filmu!